Hej, cześć. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym, w tym jakże pięknym dniu. Potrzeby. Potrzeby są różne. Człowiek różnie, człowiek ma różne potrzeby, które mu się czasem się rodzą mu się w głowie. Ale de facto czym one są? <coughs> Czym one są? Moi drodzy, potrzeby same w sobie są efektem, są efektem różnych czynników, bo są różne potrzeby. Biologiczne, emocjonalne i wiele innych, moi drodzy, których nazw nie pamiętam. Mówię o tym, moi drodzy, dlatego, że na co dzień się zapomina o jednej ważnej rzeczy. Każda potrzeba, która urodzi nam się w głowie, w tej głowie powstaje i są efektem wielu rzeczy. I tu już, moi drodzy, nie będę mówić tylko i wyłącznie o efekcie tym, jak nasz mózg pewne sygnały przetwarza. I nie będę już mówił o tym, że, <coughs> że to jest też kwestia neuroprzekaźników i te, ty, tych wszystkich substancji chemicznych, które, e, które w naszym ciele się znajdują. Bo tak, to też jest efekt, moi drodzy, tych różnych rzeczy. Tylko też, moi drodzy, będę wam bardziej lub mniej mówił o tym, dlaczego tak de facto nad swoimi własnymi potrzebami człowiek, niestety, moi drodzy, e, czy się komuś się to podoba, czy nie, tak naprawdę człowiek nad swoimi potrzebami nigdy nie panuje. I wcale tutaj nie mówię o tych biologicznych, bo nad biologicznymi się nie da panować. <coughs> Bo wielu ludzi sobie nie zdaje sprawy, jakie są podstawowe potrzeby w piramidzie potrzeb. Oddychanie, odżywianie się, wydalanie, oczywiście tak jak wynika z potrzeby biologicznej, i reprodukcja.
I mało ludzi sobie, mało ludzi na co dzień sobie, sobie zdaje sprawę, że te właśnie ta podstawowa, te wszystkie, te wszystkie potrzeby znajdujące się w tych najniższych, najniższym punkcie, jeśli chodzi o piramidę potrzeb, to są pi-, piramid, to, to są potrzeby czysto fizjologiczne, łącznie z tą reprodukcją. Ale one biorą, moi dro-, ogólnie rzecz biorąc, nie tylko te nasze podstawowe, biologiczne i fizjologiczne się biorą, biorą się z naszej głowy, z naszego mózgu. No, moi drodzy, nasz mózg przez ewolucję jest, moi drodzy, zaprogramowany na jedną daną rzecz, na przetrwanie. I czy komuś się to podoba, czy nie, tak właśnie jest. I widzicie, moi drodzy, nawet jeżeli, od, nawet jeżeli na chwilę, na chwilę pominiemy ten aspekt czysto naturalny, czysto naturalny naszych potrzeb, to są jeszcze potrzeby takie związane z naszą psychiką, nie wiem, duchowieństwem, ale one, one, moi drodzy, też są związane z naszym mózgiem. Jeżeli chodzi o to stricte duchowe, to mógłbym go przypiąć im łatkę w kategorii tych właśnie bardziej naturalnych. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że ludzie roz-, bardzo często rozwijają swoją duchowość z tego względu, że, że, z tego względu, że, że kiedyś, e, kiedyś, dane, kiedyś nas nie będzie. I zawsze, moi drodzy, rozwijamy swoją duchowość, bo, bo nauczono nas, bądź sami w to wierzymy, że nasza egzystencja nie kończy się w momencie, kiedy umrzemy. I też dlatego człowiek rozwinął w sobie coś takiego jak duchowość, doświadczanie bogów. Ja wolę używać terminu bogów. Każdy sobie używa jak chce. I też właśnie dlatego to tak się rozwinęło. Każda, moi drodzy, potrzeba, która wytworzy się w naszej głowie, jest, moi drodzy, efektem przetwarzania różnych sygnałów, tak? Tutaj w naszym mózgu e, te fale mózgowe się rozchodzą się, tak? Po naszych neuronach, naszym układzie nerwowym. I, na, i przykładowo Kiedy ze zmysłu dotyku mózg otrzymuje informację, tak? Otrzymuje jakąś daną otrzymuje jakąś informację, bądź na przykład teraz się uszczypię. Mózg, mózg otrzymuje informację o bodźcu bólowym, który, na, który, który powoduje automatyczny skurcz mięśni, żeby tego bólu uniknąć, bo dla mózgu takie uszczypnięcie to jest stan zagrożenia. Takie uszczypnięcie, takie co naprawdę co sprawia ból, to jest, moi drodzy, dla naszego mózgu to jest stan zagrożenia życia. Nasz, nasz, ogólnie rzecz biorąc, nasza świadomość, nasz mózg, to jest w zasadzie jedno to samo, nauczył się, żeby jak najbardziej unikać bólu. Dla, dlaczego? Dlatego, że nasz mózg, mózg został tak wypracowany, że ból, e, niedobre jedzenie kojarzy właśnie z zagrożeniem życia. Dlatego, że moi drodzy, jeżeli, jeżeli będziemy spożywać rzeczy, które nam szkodzą, wtedy, czyli na przykład, przykładowo, nie wiem, do, herb- do herbaty dacie za dużo cytryny i ono jest wtedy tak mega kwaśne, że nie da się tego wypić, to nasz mózg to rejestruje, jak, to, rejestr, to rejestruje jako coś, co ma za duży odczyn kwasowy. A na przykład kiedy przykładowo, przykładowo kiedy ja sobie tak się uszczypnę, to nasz mózg otrzyma informację o bodźcu bólowym, tak, i dla niego to też jest, dla naszego mózgu to też jest stan zagrożenia. A na przykład, a na przykład, moi drodzy, jeżeli nasz mózg potrzebuje, bo moi drodzy, ludzie <laughs> mają potrzeby, czy tego chce, czy nie, na przykład e, nasz mózg ma różne, na, na różne naturalne bodźce, tak? Nasz mózg, kiedy widzi przykładowo, e, widzi ciasto, nasz mózg to, to interpretuje jako wysokoenergetyczne jedzenie, bo przykładowo ja na przykład, na przykład lubię słodycze, tak? Mój mózg to interpretuje jako wysokoenergetyczne jedzenie i dlatego je potrzebuje, tak? Czy na przykład, moi drodzy, tak, tak jak przy, na przykład przy reprodukcji mózg, mózg też, też różne, różne rzeczy analizuje, które ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, nasz mózg ma tylko jedną potrzebę. Informować nas, że, że przetrwać, tak? Że przetrwać. To jest tak naprawdę jedyna informacja, którą mamy w głowie, naturalną.
Bo jeżeli chodzi o te aspekty psychologiczne, to już niestety nieco bardziej złożone. Dlaczego? Dlatego, że, dlatego, że jedyne, co w człowieku jest złożone, to, moi drodzy, psychika. To, moi drodzy, psychika i sposób myślenia. Tak? I tak naprawdę, tak naprawdę tym właśnie jest dla mnie każda potrzeba, która z czegoś wynika. Ona jest stworzona, ona jest tak naprawdę tworzona tutaj. I w momencie, w których ten sygnał zostanie przetworzony w tym naszym mózgu, w tych naszych, w tym naszym mózgu, to dopiero wtedy utworzy się tak zwane poczucie jakiejkolwiek potrzeby. I tak, moi drodzy. I tak to, moi drodzy, właśnie jest. Ludzie mają różne, ludzie różnych rzeczy potrzebują, tak? I tak naprawdę nad swoimi potrzebami nie da się panować. Panowaniem nad swoimi potrzebami, przynajmniej ja to wiem z własnego doświadczenia, że panowanie nad swoimi potrzebami jest równoznaczne z ignorowaniem ich. Jest równoznaczne z ignorowaniem ich. A czy to jest takie zdrowe, to już jest kwestia na, na inny film. I się z wami żegnam. Pa, pa.